Widzowie, witamy Was bardzo serdecznie razem z Grzesiem w dwudziestym drugim odcinku z LittleBigPlanet dwa. Przywitaj się, Grześ. No a my sobie zaczynamy już dwudziesty drugi level, który już się między innymi nazywa Przy dobrej zabawie świetliki szybko lecą.
Siemano. Hmm?
Tak, no one też nam będą oświetlać tereny, bo tak będzie ciemno, a w nich będzie się nie dało natomiast spalić. Dobra, okej.
A tam nic nie ma.
No właśnie, no więc idziemy tutaj. Dobra, Grzesiu, czekamy na świetlika, aż tam oświetli przejście. O, widzisz? Po to są te świetliki, żebyśmy się w tych ciemnościach nie zagubili.
Zaraz.
Dobra, ale spoko. Dobra, czekamy na świetlika. Tutaj. I teraz idziemy równo za świetlikiem.
Ja widzę bez problemów ta droga.
Jak niby to robisz?
Mam super wzrok.
Tak? Czekaj, Grzesiu, na mnie!
E. I tak się spaliłem. Eee.
Nie, dobra, okej, przechodzimy przez to jeszcze raz. Dawaj. Czekam na świetlika!
Aj, ej, no czasem.
No Grzesiu, czekamy na świetlika! Czekaj, czekaj, stój, stój!
Dobra.
Okay. O!
I co?
Dobra, ja ci to zrobię, daj! Ja!
Żeby nie było widać twojej głowy na kamerce.
No, jak było widać, to przepraszam was, widzowie, ale nieważne, tak czy siak to my idziemy
Ły! Aha. Ły.
dalej, czekaj.
A boom. Aha.
No Grzesiu, wskakuj po paletach. Czekaj!
No i mnie spaliło.
Grzesiu, nie zmarnuj nam żyć.
Eee. Dobra.
Grzesiu, idź za mną, okej, idziemy razem.
Okej.
Czekaj, czekam na świetlika. Aż tam tutaj oświetli przejście. Teraz skaczemy. Tu.
A.
Teraz tu czekamy, aż sobie poleci. Świetlik. Świetnie, teraz tu. Grzesiu, tu ci świetlik złapie.
O nie, a nie jedna, a jednak nie.
To i leć tam. Do checkpointa doleć. Dobra. Okej, czekaj, jeszcze tylko ja tam do ciebie dojdę.
Czekam.
Dobra, okej.
No dobra.
Spoko, jest dobrze.
Idziemy.
A, a, jeju.
Dalej. Dobra. Okej, chodź. Tędy uważaj na świetlika.
Tak, bo on spada.
Dobra. Teraz tu szybciutko.
O nie, o nie, mój Boże, nie, nie. O ja. Ej, to był fart, nie?
Wow.
Matko, znowu. Świetliczek. Eee... Ja, świetliczek.
No, to Grzesiu, chodź, ja tu do ciebie czekam.
No ale co je?
No, idź szybko! Bo to jest ruchome, musisz...
Ej, już nieważne.
No, tak, już teraz masz rację.
Siaj.
Czekaj, Grzesiu!
Oj.
Jeszcze dobrze ustawimy tylko kamerkę lepiej. O, no powiedzmy, że tak może być.
Oj.
Czekaj.
Ja już bym...
Chodź. Tu.
Ja już się wycofałem. Nie.
Dobra. Teraz, Grzesiu, patrz.
Co patrz? Tak.
No tak.
A ja wiem.
Trzeba, jak nie przelatują świetliki, to trzeba przeskakiwać.
To trzeba walić. To trzeba walić.
Nie, trzeba przeskakiwać.
Ale w... walić skokiem.
No ale tak się nie mówi.
Ty rozumiesz?
Dobra.
A, kotwiczka.
Tak, no tutaj kotwiczką po prostu się przeciągamy i lecimy po tych owadach.
Tylko jakby... Jaki, ale jakim przyciskiem ta kotwiczka, bo już nie pamiętam.
No L jeden było! I w każdej chwili na tym...
A ja...
Pamiętasz, jak się podniesiało i zwyższało kotwiczkę?
Jeden. Ej, no już wiem, już wiem.
Ej, a pamiętasz, gdzie się podwyższało i zniższało kotwiczkę?
No, pamiętam. Tak trochę.
No, na, to gdzie?
E, <laughs> jeden.
Na lewym drążku, tak?
Nie, na lewym, aha. No.
No. Dobra. Okej, no po prostu jak chcesz y, się podwyższyć na górę, to po prostu lecisz sobie w górę. No nie, no to po prostu lewy drążek na górę przesuwasz.
Ły! Aha.
A musisz go pocisnąć w dół, jeśli chcesz natomiast podniżyć kotwiczkę.
Ły! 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 Łes. A nieważne.
Dobra. Okej, no więc w takim razie wchodzimy teraz do łącznika.
Przy portalu.
Mhm. No tak, to takiego jak gdyby. Dobra.
Tu też wiem. A. Ty mnie chyba wybiłeś.
Jak to ja ci... Tutaj się nie da tak przecież zrobić, ej.
A?
Dobra, Grzesiu. O, jak będą takie właściwe palety, to właśnie wtedy na nich skaczemy.
Tak, to wtedy skacz. E. No e. Nie no, ja się pomyliłem ten z twoim. Ja się pomyliłem z twoim skinem.
No, mogłeś go sobie przebrać, jak chciałeś. Dzisiaj.
Aha.
Jest. Dobrze. Teraz patrz tutaj.
Ły. Ły. Tak no.
Oj, Grzesiu, teraz musisz podniesieć i zwyższać kotwiczkę w razie czego. No, skok. Oj, widzisz, bo musisz unikać tych kul ognia, którymi oni rzucają. Możesz sobie podwyższać i zniszczać kotwiczkę w razie czego w każdej chwili, no.
E, ale zabawa.
Ty się mnie trzymałeś w ogóle. Właśnie.
Ja się... Uy.
Wow, prawie oberwałem od jakiejś.
Uy. Uy. Aha.
Dobra. Okej, o sorry, jak coś mogłem się ciebie złapać.
Czy ja...
O, mam cię nawet. Zliło, ale czekaj. O, jak tutaj nie będą przelatywać nad nimi te świetliki, no to wtedy po prostu się ich musimy złapać.
Jeju.
O, dobra, okej. Teraz, Grzesiu, ja ci powiem, kiedy zeskakujemy na dół.
No. Kiedy?
Teraz. Chodź. Szybko. Zaraz nas dogonią. Dobra, teraz tu się łapiemy kotwiczką. No i teraz tu się znowu czekało. Dobra, okej.
No i znowu.
Grzesiu, zobacz, teraz to tutaj musimy skakać na paletach, gdzie ich nie ma.
A, no. A no, łatwe. To jest już S.
Myślisz?
Meee! No co jest?
Dobra, okej, no oto i bramy do azylu dla mentalnie innych. W końcu tu dotarliśmy. Całe szczęście, czy wewnątrz jest już bezpiecznie?
To w sensie...
Nieprawda.
Nieprawda.
Niestety i dlatego jeszcze właśnie w tych trzech odcinkach dowiemy się ostatnich dlaczego.
Tylko trzy.
No, to my wam widzowie bardzo dziękujemy razem z Grzesiem e, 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 za dwudziesty drugi odcinek z tej gry. Zobaczymy się też w dwudziestym trzecim. To cześć.
A.